Cześć, tu Wojtek z Polska Zwiedza kropka p l. Zaraz Wam pokażę super miejscówkę za Wrocławiem. Spędziliśmy już tu noc i powiem Wam, bardzo ciche i spokojne miejsce.
Jak widzicie, jest to Zalew Mietkowski, czterdzieści kilometrów od Wrocławia. Szukaliśmy jakiegoś ciekawego miejsca, żeby się zatrzymać przy wodzie w drodze do Skalnego Miasta. Trafiliśmy właśnie na takie miejsce.
Tylko od razu uwaga, będziecie spać wśród wędkarzy. Niektórzy przyjeżdżają tutaj bardzo wcześnie. Nas obudziło chyba o szóstej trzydzieści kolejny wędkarz, który przyjechał i postanowił trochę pohałasować, <laughs> zanim się umiejscowił i tak dalej. Ale sam, samo otoczenie czy sam dojazd jest bardzo fajny. Potem się budzicie, widzicie, tak jak za mną widać, przepiękny widok, więc wydaje mi się, że to jest dobre miejsce na dziko, żeby spędzić noc.
Widok jest bardzo fajny. Przyjechaliśmy tutaj w nocy, więc <laughs> tak dopiero po obudzeniu się zobaczyliśmy, powiem Wam, wow. Możecie zobaczyć, że nie jesteśmy sami, troszkę wędkarzy przyjechało, ale miejsca jest wystarczająco, żeby każdy znalazł coś dla siebie. My <laughs> mieliśmy akurat miejsce przy samej wodzie, tak się ustawiliśmy bokiem, żeby po otworzeniu drzwi móc patrzeć na wodę. Ostatni odcinek jest taką oto drogą, ale prawie do samego końca jedzie się drogą asfaltową, więc tutaj nie ma problemu. Zalew jest duży, jak możecie zobaczyć. Niektórzy tutaj pewnie przyjechali na dłużej, patrząc, że mają rozstawione namioty. Zakaz kąpieli i teren monitorowany, ale to, co mi się tutaj podoba, to jest też duży śmietnik. Możecie tutaj bez problemu wyrzucić wszystkie swoje śmiecie, więc teren jest utrzymany w czystości i ten widok naprawdę jest fantastyczny. To, że trafiliśmy zupełnym przypadkiem, mijając Wrocław i jadąc do Skalnego Miasta, ale już nie chcieliśmy na noc tam dojeżdżać, postanowiliśmy gdzieś tutaj się zatrzymać, żeby jeszcze spędzić wieczór przy wodzie, jedząc kolację, odpoczywając. Tu jeszcze Wam pokażę, że możecie odbić w lewo taką oto drogą, no ale no to już widzicie, jakie są i kolejny doły, więc nie polecam, patrząc, niektórzy tam dojechali, pewnie dlatego, żeby mieć więcej spokoju albo więcej samochodów zatrzyma się pewnie tam, gdzie my, ale nawet tam będąc, no śniadanie też zjedliśmy, patrząc na niesamowity widok. Naprawdę mi się tu podoba, polecam.
Dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, Wojtek z Polska Zwiedza. Hej!
Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.